Siemaneczko moi widzowie, super, że jesteście! To już końcóweczka redukcji. Zostało niecałe 2 tygodnie. To już są dosłownie ostatnie szlify. Zobaczmy, jak ta waga wychodzi. 85 kg. Zostało 3 kg do zbicia. Niecałe 2 tygodnie zostały do tego. Bo za 2 tygodnie w piątek, czyli 2 tygodnie i 5 dni, koniec redukcji. Zobaczmy dalej. Brzuszek. Zobaczmy, ile w tym brzuszku siedzi. 94 cm. Brzuszek chyba wypadł całkiem nieźle w tym roku. Myślę, że jak jeszcze trochę zejdzie, to już będzie naprawdę niezły sztosik. Zobaczmy jeszcze łapka. Łapka 41,5. Łapki chyba też całkiem nieźle w tym sezonie wyszły. Też myślę, że w miarę mogę być zadowolony. Dużo już czasu nie zostało, teraz to już tylko takie drobne, ostatnie szlify i jedziemy na urlopik, odpoczywamy. Wracamy, no to do września stabilizacja, a od września pomalutku budujemy siłę. Trzymajcie się, pozdro, piąteczka.
By lubiły was dziewczyny, rób sześciopak, nie rób miny, bo sześciopak moje byki dawał w mig dobre wyniki. Jazda!